Cześć, z tej strony Konrad Kowalczyk, Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Junior Consultant i w dzisiejszym Out of the Box zaprezentuję obszary sprzedaży w aplikacji Sales, a dokładnie ich konfigurację oraz możliwe zarządzanie obszarami dla poszczególnych użytkowników systemu. Obszary sprzedaży są już stałym elementem w systemie C R M-owym, który może zdecydowanie pomóc w zarządzaniu sprzedażą po wskazanych terytoriach. Jeżeli firma obsługuje swoich klientów, do których posiada przypisanych odpowiednio pracowników po obszarach, takich jak kraje, województwa, regiony, to zdecydowanie łatwiej będzie jej to prowadzić, jeżeli będzie miała skonfigurowane obszary sprzedaży w systemie. Zróbmy zatem przykładowe obszary w systemie. Yy, Znajdując się w aplikacji Sales, musimy przejść do obszaru ustawień aplikacji. I tutaj z menu nawigacji powinniśmy odnaleźć tabelę obszary sprzedaży. Ja utworzyłem już dla siebie trzy rekordy obszarów. Zacząłem od Polski, dla której nie ustawiałem wartości nadrzędnej. I przypisani do niej handlowcy będą mogli być użytkownikami nadrzędnymi dla użytkowników obszarów, które są rekordami podrzędnymi. Warto także już na tym etapie zaznaczyć, że, że obszary będzie można konfigurować także na podobieństwo jednostek biznesowych, które w dalszej konfiguracji mogą posłużyć jako możliwość widoczności rekordu po przypisaniu użytkowników do danego obszaru. Polska jako nadrzędny obszar posiada także podobszary, do których za chwilę przejdziemy. Teraz staniemy na polu menadżer, a więc ustawienie menadżera obszaru odpowiadać będzie w większości przypadków za możliwe przypisywanie późniejszych leadów do użytkowników, którzy podlegają w podobszarach. Taki menadżer będzie mógł swobodnie przypisywać rekordy do odpowiednich użytkowników, którzy przynależą do odpowiedniego obszaru, jeżeli ten jest kompatybilny z terytorium, jakie zostało nadane na potencjalnym kliencie. I tutaj wpisałem siebie, nie każda, nie każdy rekord obszaru musi tego menadżera posiadać, ale jako taką główny, ja jaką taką główną, e, jako główny obszar sprzedaży ustawiłem Polskę i tutaj ustawiłem użytkownika, żeby pokazać i nakierować, w jaki sposób może się on temu przysłużyć. E, I teraz tak, możemy przejść sobie do podobszarów i można te podobszary dodawać z poziomu każdego rekordu osobno, wpisując rekord, który ma być nadrzędny w polu element nadrzędny, tak, czyli na tej naszej pierwszej zakładce ogólne. Ewentualnie można też dodawać obszary z tego miejsca jako nowe rekordy albo wybierać już rekordy, które u nas w systemie istnieje. Ja już powiązałem dwa takie obszary, Kraków i Warszawa. Jak wejdziemy sobie na któryś, to jak widzimy, tutaj ma przypisany element nadrzędny. I teraz jeszcze jedna rzecz. Musimy dodać członków do danego obszaru. I dodawanie członków do danego elementu odbywa się w zakładki ukrytej w sekcji powiązanych. Tutaj mamy członkowie. Przechodzimy do tej zakładki i ze wstążki wybieramy, wybieramy przycisk Dodaj członków. Tutaj otworzy nam się monit na boku, taka siatka, z której możemy korzystać. Ja jednak przypisałem po jednym członku do jednego obszaru, tak, czyli do Krakowa i do Warszawy jeszcze po jednym użytkowniku. Tutaj nawet wyświetlają mi się ostatni wybrani. A tu dlatego, żeby uprzedzić trochę kolejne możliwe kroki, które możecie podjąć w swoim systemie, ponieważ przy tworzeniu reguł przypisywania rekordów można będzie pominąć w cudzysłowie kolejki. Jeżeli nie macie mocno rozbudowanego zespołu sprzedażowego, polecam tak zrobić, żeby do każdego obszaru i podobszaru przypisać po jednej e, osobie. Możemy sobie do takiego jeszcze podobszaru przejść, zobaczyć, czy tam jest inna osoba niż tutaj. Tak jest, tutaj jest inna osoba. W Krakowie też będzie inna osoba. Tak jest, więc każdy członek będzie odpowiedzialny za swój, za swój obszar. I teraz tak, to jest tyle pracy na rekordzie samego obszaru sprzedaży. Teraz wystarczy go zapisać i będzie on zapisany w systemie. Żeby sprawdzić, czy dany obszar przypisał się odpowiednio do użytkownika w systemie, należy przejść na formularz użytkownika. Skorzystamy sobie z lupki. Przechodzimy do mojego rekordu. Teraz możemy sobie zjechać trochę niżej i mamy obszar Polska, tak? Czyli obszar sprzedaży, który został przez nas przypisany. Jeżeli wejdziemy sobie na innego użytkownika, powinien on mieć inny podobszar, czy obszar, sam obszar. Tak jest, mamy Kraków, więc wszystko się zdarza. Także z tego miejsca można zmienić jego obszar sprzedaży i tutaj po prostu konfigurować już z poziomu użyt- formularza użytkownika. Pamiętajcie także, że reguły przypisywania rekordów do użytkowników i, i po obszarach sprzedaży, których można wykorzystać, były już kiedyś omawiane przez nas na naszym blogu i możecie do nich wrócić. Będzie link podany w opisie tego filmiku, do którego będziecie mogli sobie szybko przejść i zobaczyć, jak te przypisywania wyglądają i na czym polegają. A ja za dzisiaj ślicznie dziękuję i mam nadzieję, że skorzystacie z tego jakże prostego, ale zarazem przydatnego narzędzia, jakim jest zarządzanie obszarami sprzedaży. Dzięki śliczne, do usłyszenia.